Cześć! Jestem Monika i opowiem wam, dlaczego musiałam uciekać do Kanady. To było tak. Raz w miesiącu jadę do babci na weekend. Robimy tak zawsze, odkąd pamiętam. Babcia mieszka niedaleko od nas, w Bieszczadach. Jeżdżę tam pociągiem. W piątek wieczorem przyjechałam na peron. Babcia mieszkała niedaleko. Szybko dotarłam do domu babci. Otworzyła mi prawie natychmiast, zapytała, czy jestem głodna. Powiedziałam, że tak. A babcia zrobiła mi kluski śląskie i herbatę. Nie jestem miłośniczką herbaty, ale ta mi, ta, którą mi zrobiła, była przepyszna. Zapytałam się babci, co to za herbata. A babcia mi pokazała, że to jest herbata sypana, nie w torebkach. Weekend u babci minął szybko i już w niedzielę musiałam wyjechać do domu. Przed wyjazdem postanowiłam zapakować trochę smacznej herbaty. Wzięłam woreczek śniadaniowy i wsypałam herbatę do worka. Nic nie mówiłam babci, babcia zabroniła mi pakować herbatę do domu, mówiąc, że się rozsypie, ale ja pakowałam herbatę w dwa woreczki i ścierkę, żeby nic się nie wysypało. Przy dworcu spotkała mnie niespodzianka. Zobaczyłam, jak żołnierz i policjanci przeszukują ciężarówkę. Obok stał pies policyjny, dali mu do powąchania jakiś pakunek. Po chwili zobaczyłam, jak kierowca wysiada z ciężarówki i jest prowadzony przez policjantów do samochodu policyjnego. Okazało się, że kierowca chciał przemycić krzywe banany do Unii Europejskiej. Minęła chwila, kiedy policjant i żołnierz podchodzili z psem do każdego z podróżnych, mówiąc, że przeszukują bada- bagaże. Kiedy podeszli do mnie, od razu powiedziałam, żeby nie tracili czasu, bo w walizce są tylko dokumenty i ciuchy. Jeszcze się przekonamy, powiedział żołnierz i otworzył walizkę. Po chwili zauważył pakunek z herbatą. A to co? Policjant przyprowadził psa, pies powąchał i szczeknął dwa razy. Wiesz, że masz kłopoty? Zapytał się policjant. Ale dlaczego? To jest herbatka, odpowiedziałam wystraszona. Zaraz to sobie wyjaśnimy, kazali mi wsiąść do samochodu obok gościa, który przemycał banany. Po trzech godzinach ja i moi rodzice byliśmy na komisariacie. Policjant rzucił woreczek na stół. Jak to wytłumaczysz? To jest herbatka mojej babci, odpowiedziałam. Pani Jadwiga nie potwierdziła tej wersji. Twierdzi, że nie pakowała ci herbaty, odpowiedział policjant. No bo ja tę herbatkę ukr... W ostatniej chwili ugryzłam się w język. Kradzież? Tak! Krzyknął policjant. Będzie surowa kara. Za to wyciągnięta dwadzieścia pięć lat. Dostanie pani. Co? Zapytałam się. Postanowiłam szybko uciec. Zaczęłam biec na lotnisko. Policjanci, rodzice i babcia mnie gonili. Wsiadłam w samolot i nie wiedziałam, gdzie leci. Po prostu chciałam uciec. I tak znalazłam się w Kanadzie. Znam tylko angielski. W tej Kanadzie mówię po francusku. Pomóżcie mi i przyślijcie rozmówki polsko-francuskie.